Teraz poseł Mirosław Suchoń z Polski 2050 Trzeciej Drogi. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, dotykamy dzisiaj podczas tej debaty sprawy niezwykle ważnej dla obywateli, dla naszego państwa, dla wolności słowa, dla ładu konstytucyjnego, a także dla zwykłej przyzwoitości, bo to wszystko powinno być reprezentowane przez działalność mediów publicznych. Rolą mediów publicznych jest informowanie obywateli o naszym państwie, o decyzjach, informowanie w sposób zapewniający pluralizm, zapewniający szerokość poglądów, tak aby każdy obywatel, który spotyka się z mediami publicznymi, czy to w formie telewizyjnej, czy radiowej, czy jakiejkolwiek innej, elektronicznej, żeby czuł się dobrze poinformowany, bo to powinno być istotą roli mediów publicznych. Przekazywanie informacji, która jest rzetelna, głęboka, obiektywna i która zapewnia możliwość krytycznego wyrobienia sobie opinii na daną sprawę. No niestety w ciągu ostatnich 8 lat działalność mediów publicznych przeszła prawdziwe przeobrażenie w stronę taką, jakiej nikt z nas nie akceptuje i nie chce dalej mieć z tym do czynienia. Media publiczne stały się tubą propagandową jednej partii, stały się tak naprawdę kanałem, z którego korzystają no niemalże wyłącznie nominaci partyjni jednej umocowanej przez 8 lat umocowanej władzy, a dzisiaj pomimo demokratycznego wyboru dokonanego przez obywateli nadal mamy do czynienia z czasem uzurpacji. To, w co zamieniły się media publiczne, dosyć trafnie podsumowała Rada Języka Polskiego, która przyglądając się działalności mediów publicznych, sformułowała raport opierający się między innymi o analizę tak zwanych pasków informacyjnych. I w tej analizie czytamy bardzo znamienne słowa dla mediów publicznych. Zdecydowana większość tekstów pasków wiadomości z lat 2016-17 pełni funkcje nieinformacyjne, głównie perswazyjną, czyli wpływanie na odbiorcę, magiczną, kreowanie rzeczywistości i ekspresywną, wyrażanie emocji i ocen nadawcy. Jeżeli przyjrzymy się Temu, co kreowały media publiczne, to tak naprawdę w tym przekazie, bo trudno nazwać to informacją, chodziło o zarysowanie dwóch perspektyw. Pierwszej dotyczącej władzy, która to perspektywa miała pokazywać piękną działalność, niczym nieskażoną, zupełnie oderwaną od rzeczywistości, i drugą perspektywę pokazującą różne ugrupowania w opozycji, ale zawsze w złym świetle. To jest kwintesencja polityki informacyjnej prowadzonej przez media publiczne, czyli wychwalanie władzy pod niebiosa, ale z drugiej strony pokazywanie zawsze złej formacji tej czy innej opozycyjnej. Oczywiście ten negatywny przekaz, ten przekaz pełen nienawiści nie zamykał się wyłącznie w obszarach dotyczących ugrupowań, ale dotyczył również konkretnych z imienia i nazwiska osób. I to wydaje się jednym z najbardziej skandalicznych przykładów, kiedy instytucje mające służyć dobru publicznemu są wykorzystywane do takiego bezwzględnego postponowania konkretnej osoby. Bez podstaw, tylko i wyłącznie dlatego, że jest takie oczekiwanie polityczne we władzy politycznej. Sprawozdanie, o którym mówiłem, stwierdza, że Telewizja Polska stosuje praktykę polegającą na dostarczaniu społeczeństwu nierzetelnego, nieobiektywnego przekazu, w którym trudno odróżnić informację od komentarza. Jak daleko to leży od konstytucyjnych zasad, którymi powinny kierować się media publiczne, nikogo nie trzeba przekonywać. I nie trzeba także przekonywać, że aby do tego doszło, poprzednia władza popełniła wiele deliktów konstytucyjnych, które z imienia i nazwiska zostały nazwane także przez Trybunał Konstytucyjny. I ten wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który zapadł 13 grudnia 2016 roku, pokazuje, jak w soczewce, w jaki sposób poprzednia władza, łamiąc wszelkie zasady demokratycznego państwa prawnego, łamiąc każdą naturę przyzwoitości i dokonując tak naprawdę bezprawnego politycznego zaboru mediów publicznych, spowodowała, że zaczęły one działać wyłącznie na korzyść tamtej grupy, zorganizowanej grupy prawicy, która wtedy sprawowała władzę. Otóż ten Trybunał Konstytucyjny uznał za niekonstytucyjne pozbawienie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji udziału w powoływaniu i odwoływaniu władz mediów publicznych.
W jaki sposób ta procedura, która została przepchnięta nocą przez Sejm, spowodowała polityczne zawłaszczenie, wszyscy zobaczyliśmy w momencie, kiedy na stanowisko prezesa Telewizji Polskiej został powołany polityk Zjednoczonej Prawicy, polityk PiS-u Jacek Kurski. To tak naprawdę jego działalność, uzgadniana z najwyższymi formami kierownictwa partii, która sprawowała władzę, spowodowała, że media publiczne, które w wielu obszarach były takimi, na które można było się powoływać, opisując, jak działają media, stały się antytezą mediów. Tą działalnością PiS wyrządził niepowetowane straty, jeżeli chodzi o funkcjonowanie mediów publicznych. I oczywiście dzisiaj przed nami stoi bardzo poważne zadanie odbudowy po pierwsze mediów publicznych, a po drugie nowe media publiczne muszą odbudować zaufanie obywateli. I to, co dzisiaj powinno stanowić kamień węgielny pod ten proces, który właśnie się rozpoczyna, to to pragnienie obywateli do posiadania jako państwo mediów, które rzeczywiście są demokratyczne, obiektywne, zapewniają pluralizm i są godne zaufania, umożliwiają zapoznanie się z informacjami i na podstawie krytycznej oceny umożliwiają wyrobienie sobie na ten czy inny temat opinii. Koło Parlamentarne, Klub Parlamentarny Polska 2050 Trzecia Droga będzie wspierał ten proces. To jest jedno z najważniejszych zadań, które na tym etapie stoi dzisiaj przed nami. Uwolnić media publiczne od takiego politycznego nadzoru i politycznej cenzury, bo to też trzeba dzisiaj bardzo wyraźnie zaznaczyć, że sposób doboru gości, sposób doboru tematów był de facto taką neokomunistyczną cenzurą, która przez ostatnie 8 lat powodowała, że obywatele nie mieli możliwości zapoznania się z działalnością różnych formacji opozycyjnych i tych różnych stowarzyszeń, które powinny ze swoją informacją docierać do społeczeństwa. W imieniu Klubu Parlamentarnego Polska 2050 Trzecia Droga wnoszę, panie marszałku, o przejście do drugiego czytania bez odsyłania tego projektu do komisji i mam nadzieję, że ta droga odnowy mediów publicznych jak najszybciej zakończy się skutecznie, z korzyścią dla obywateli i dla naszego państwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle.